Witam serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu z cyklu siedem dni z Biblią. Dzisiaj chciałbym Wam zostawić pewną przypowieść, którą Pan Jezus opowiedział swoim słuchaczom. Chciałbym, żeby ta przypowieść była wstępem do kolejnych spotkań. Chciałbym się zastanowić nad słowami, które zostały tam powiedziane i to będzie dla mnie taką punktem wyjściowym. Jest to fragment Słowa Bożego, który jest zapisany w Ewangelii według świętego Mateusza, dwudziesty drugi rozdział od pierwszego wersetu. A Jezus, odpowiadając, mówił do nich znowu w podobieństwach tymi słowy. Podobne jest Królestwo Niebios do pewnego króla, który sprawił wesele swemu synowi. I posłał swe sługi, aby wezwali zaproszonych na wesele, ale ci nie chcieli przyjść. Znowu posłał inne sługi, mówiąc: powiedzcie zaproszonym, oto ucztę moją przygotowałem. Woły moje i bydło tuczne pobito i wszystko jest gotowe, pójdźcie na wesele. Ale oni, nie dbając o to, odeszli, jeden do własnej roli, drugi do swego handlu, a pozostali, pochwyciwszy jego sługi, znieważyli i pozabijali ich. I rozgniewał się król, a wysławszy swe wojska, wytracił owych morderców i miasto ich spalił. Wtedy rzecze sługom swoim: wesele wprawdzie jest gotowe, ale zaproszeni nie byli godni. Idźcie przeto na rozstajne drogi, a kogokolwiek spotkacie, zaproście na wesele. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. Sala weselna zapełniła się gośćmi. Pan Jezus, opowiadając tą historię, ona była trochę znana, może nie, nie w takiej formie, ale Pan Jezus korzystał z opowieści, którą, których rabini opowiadali narodowi. Często posługiwali się obrazami, żeby przekazać pewne prawdy biblijne. I Pan Jezus, można powiedzieć, skompilował ich opowieści i przedstawił prawdę o Królestwie Bożym. Możemy zobaczyć dwie grupy ludzi. Pierwsza grupa, która dostała zaproszenie, ale bez dokładnej daty. I poszli, zajęli się swoimi rzeczami i tak to ich, ich zajęło to, że gdy przyszło wezwanie, nie byli gotowi. Może ich priorytety się w międzyczasie tak zmieniły, że odrzucili te zaproszenie. I król w odpowiedzi kieruje to zaproszenie już do ludzi, którzy na początku nie byli godni. I tu jest wspomniane, że, że mieli wyjść na drogi i sprowadzić wszystkich, kogo napotkają. Bez względu, czy to są dobrzy, źli. Można powiedzieć, dobra nowina.
Drzwi szeroko otwarte. Ale ta przypowieść się tak nie skończyła. Pan Jezus mówi dalej: a gdy wszedł król, aby przypatrzyć się gościom, ujrzał tam człowieka nieodzianego w szatę weselną i rzecze do niego: przyjacielu, jak wszedłeś tutaj, nie mając szaty weselnej? A on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu nogi i ręce i wyrzućcie go do ciemności zewnętrznej. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Albowiem wielu jest wezwanych, ale mało wybranych. Ta przypowieść kończy się w taki trudny, trudny sposób. Ale jest dla nas takim ostrzeżeniem, że te drzwi, które są szeroko otwarte dla każdego z nas, drzwi do Królestwa Bożego, to one są tak szeroko otwarte, abyśmy przez nie przeszli. Ale nie na tyle szeroko, abyśmy weszli jako grzesznicy i zostali tam jako grzesznicy. Wszystko dostajemy od Boga, te szaty weselne. Na, naszym zadaniem jest się przyodziać i nie znieważyć tego, który, który nas zaprasza. Bo często ubiór świadczy o tym, jak o naszym stosunku, co jest w naszym środku, jakie mamy myśli o tych, wśród których tak wyglądamy. Kiedy udajemy się może na jakieś zakończenie, może szkoły, to ubieramy się najlepiej jak potrafimy. A często idąc do kościoła ubieramy może rzeczy, które nie przystoją. I tu nie chodzi nawet o wygląd zewnętrzny, ale chodzi o nasze nastawienie. I Pan Jezus się posłużył takim przykładem, żebyśmy przypadkiem nie zlekceważyli tego zaproszenia. Ale te stwierdzenie, które tutaj pada na końcu, albowiem wielu jest wezwanych, ale mało wybranych. Wiecie, nie wystarcza być wezwanym, zaproszonym, ale jeszcze musimy być wybrani. A będziemy wybrani na podstawie tego, jacy będziemy. Czy poddamy się Bożej obróbce? Czy to, gdzie nas Pan Bóg doprowadza i przez nasze życie, gdzie chce nas czegoś nauczyć, chce nas doprowadzić do świętości, czy poddamy się temu? Czy może skorzystamy, weźmiemy zaproszenie i powiemy, tyle wystarcza. W tym samych, w tej samej Ewangelii, gdy Pan Jezus zapowiada i opisuje koniec świata, tam jest wspomniane, to jest dwudziesty czwarty rozdział i trzydziesty pierwszy werset. I pośle aniołów swoich z wielką trąbą i zgromadzą wybranych Jego z czterech stron świata, z jednego krańca nieba aż po drugi. Jest to wyrwane z kontekstu, ale bo chciałem zwrócić uwagę na ten, na te, kogo on zgromadzą. Kogo on zgromadzi? Wybranych, niepowołanych, niezaproszonych. To jest wielki zaszczyt, że dostajemy zaproszenie. Pomimo tego, że wielu z nas było złych, to jednak mamy być wybrani. Mamy ze swojej strony dołożyć wszelkich starań na to, abyśmy byli znalezieni, odziani w tę szatę weselną. W kolejnych spotkaniach chciałbym się przyjrzeć temu, do czego jesteśmy powołani. Niech Pan Bóg was prowadzi w tych rozmyślaniach i aby te, te miejsce, ten fragment, który mogłem odczytać, on był żywy w naszym wnętrzu, w naszych myślach, aby każdy z nas, kto dostał zaproszenie, mógł przypatrywać się sobie, czy rzeczywiście jest w szacie weselnej, czy rzeczywiście jest w takim miejscu w swoim życiu, że gdyby Pan Jezus przyszedł dzisiaj, to byłbym tym wybranym. Zostańcie z Panem Bogiem i do zobaczenia.